Mamy 12 października, jesteśmy na Oldhammerze, weekend ze starymi systemami Games Workshop. Zapraszamy Was serdecznie. Podstawowym założeniem Oldhammera jest to, że zabiera nas w totalnie duchologiczne czasy, zresztą samo miejsce, w jakim event jest, przywodzi na myśl 80sowy, progresywny PRL, jeżeli chodzi o architekturę. Natomiast 80sowo-90sowy vibe, który przywodzi na myśl czasy giełdy na Grzybowskiej i tym podobnych hobbystycznych zgromadzeń. Na evencie Oldhammera możemy pograć w stare systemy, które są dawno już zapomniane i opuszczone przez Games Workshop, ale fani cały czas trzymają pudełka, cały czas trzymają gry i grają w nie. I tutaj przychodzą pograć między innymi w Manowara, Gorkę Morkę, Mordheima, Warhammera 40 000 drugiej edycji i z czego bardzo, ale to bardzo żałuję, niestety nie dane nam było zobaczyć, jak ludzie grają tutaj w Rogue Tradera, czyli pierwszą edycję Warhammera 40 000. Natomiast jak sami zobaczycie na tym klipie, sporo, sporo dzieje się i generalnie jest mnóstwo systemów, mnóstwo sentymentów budzi to we wszystkich, którzy w latach 90. kupowali te systemy i mieli... Kurczę, powiem wam, że jak zobaczyłem ten template do maga ogniowego, do maga bitewnego, to po prostu moje serduszko stopniało. Wieczny lód. Cześć, jesteśmy na weekendzie Oldhammera z Tytusem i organizatorem i tutaj osobą zarządzającą, że tak powiem, eventem.
No troszkę.
I powiedz może, jakie są założenia twojej inicjatywy, waszej inicjatywy, waszej ekipy?
Kurde, ciężko tak coś powiedzieć. No ale jesteśmy takimi pasjonatami takiego starego grania, więc jakiś czas temu, 9 lat temu dokładnie, bo to 9. edycja, wymyśliliśmy sobie, że będziemy coś robić tak, żeby wspólnie pograć w takie stare gry, nie? Co już nikt nie gra.
Sentymentalnie, z sentymentem.
Sentymentalnie, bardzo sentymentalnie, czyli stary Warhammer, tutaj Manowar, Warmaster, Mordheim.
Jest druga edycja 40.
Tak też jest, no. Także
Jest Mordheim za nami, także ogarniamy tutaj wszystko.
takie starocie dla starych pryków. No, co za czasem nie nadążają, żyją latami 90., 2000.
Żadnych dziesiątych edycji. <laughs> Tak jest.
No, my.
Dobra, dzięki wielkie i oglądamy tutaj wszystko.
Spoko. Oglądajcie, filmujcie.
A jak to jest z punktem wejścia, jeżeli się nie grało w poprzednie 39 tysięcy Warhammerów?
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ próg wejścia do Warhammera w powiedzmy szóstej, siódmej edycji to zupełnie co innego niż teraz. Aha, i podstawowa kwestia. Nikt tu nie gra w Age of Sigmar.
Została wykonana przez Oskara i Radka, który gra w Warmastera. Także siemanko, a co to za prasa?
Po turnieju. Najważniejszy event dnia.
Czy mamy... Jeszcze gdzieś mi brakuje squiga jednego. I ten nie jest mój. Ktoś go wziął przez przypadek?
Tu jest jakiś.
Ta, właśnie tego. Dobra.
Dobra.
Super.
To ja biorę pociąg.
Jak chcecie sobie grać, możecie dalej grać. Ja tu zostawiam te zasady.
Black Knighta tylko wezmę.
Nie?
Dobra.
Zawsze można na luźno przyciupać. Bierz kostki. Gdzie to będziesz publikował?
No w internetach, na YouTubie.
W internecie.
Co, kostki też tu zostawić, czy...
Dobrze.
Stare systemy jest na VHS-ie. Fuck yeah!
Oryginalny
Próbujesz mnie zaskoczyć.
Siemano. Przyszliśmy zarejestrować.
Dwa cale, czyli inicjatywa, tak?
Mogę wam opisać, co się dzieje.
Nieznana. To co teraz się dzieje?
Spadasz, dostajesz hita na... nie wiem.
Za każde dwa cale, czyli jedny... Czyli jaką siłą?
Tak, nie wiem, wiesz, to mistrza gry trzeba spytać, ja nie pamiętam tych...
Dobra. Game Master można prosić.
Już idę. Dwa razy trafił.
Nagrywam relację.
I
Tak.
Nic nie trafił. Tak.
No i dobra.
Wiadomo, co robię, spierdalam typie.
Tak jest.
Rzuć kostką, bo sam się nie może, nie można. Nie. Czyli
6, raz. Ten dociągnie tu.
Spadłeś, czyli tak.
zatrzymuj się. Dobra. Okej, nie było tak źle. Okej, o to chciałem, dzięki.
No, w takiej samej sytuacji na stole spadłeś i się zabił.
Piarzem. A, ten wstaje w ogóle. No tak. I on nie może biegać, więc może iść też połowę ruchu. Chodzą 5. Ten już się nie rusza.
Tak, następny
Aktywacji dopiero po drugim. No, czyli ty możesz po prostu strzelić, a dopiero potem reagować.
Czyli nie muszę zrobić oboma ruchu. Mogę najpierw nim zrobić ruch, a moim ruchem jest brak ruchu, po czym strzelam.
Następny. A drugim statkiem robi rama.
No, strzał do przodu?
To zacznij tak mocno.
Tak chciałam zrobić.
Strzał do przodu, strzał do przodu.
Dobrze, to tylko co ja mam teraz zrobić? Ja, żeby on strzelił, czy co ja mam zrobić?
Rzucasz jedną kosteczką do przodu, wystrzelasz, tak?
Bierzesz miał. Patrzysz na zasięg.
Medium, no czyli normalny save.
Mylił.
Ile strzałów, co tam, jak, co tu leci?
Jeden kanon.
No już zapraszam. Kanonie strzelasz w
Jeden kanon, tak.
6.
6. Play się skończył. Strzelasz w 6.
Środkowym, tak?
No to jest normalne, nie wiem co ma.
Nie masz szóstki tam?
Gdzie mam After Castle? After Castle, After Castle sejwowany normalnie, nie to na mediumie.
Tak.
5 plus.
A to wszystko było.
<laughs> Nie rozpędzaj się, kolego.
Dobra, czyli ten...
Okej, tak, ty tego drugiego.
Tak, i co on zrobi na tym romie?
No już najwyżej wyramujesz. Ale umiem.
Tu masz robić sobie.
Tak, rzucasz się 4, 3 cale, czyli tutaj jest 4, więc okej.
Tak?
Kontakt, rzucasz losową lokację bez save'a.
2.
Dwójka?
Nie trafia, kurwa.
Nie
Nie masz tam dwójki, co nie? No to nie trafiam.
Dobrze, ale to jesteś w kontakcie i będziesz miała plusy do modelowania. Ja bym...
3, 2?
Masz jeszcze plus 2 do First Rolla. Plus 2, plus 2, czyli 4 i kość przeciwko twojemu
No, czyli będę miała jako 4.
Ja mam dwójkę załogi.
podwójną załogi. Czyli 2 plus kość na 6, to masz 4 plus 3.
Dobrze, zróbmy to. Masz
Tak, ale była jeszcze, nie pamiętam, czy to był scenariusz, czy jakaś kampania. W każdym razie był motyw, że tu już nie ma co fotografować.
No. Albo
No to już krajobraz publiczny.
się widzę, gobliny spierdalali.
Ale był taki motyw, że była jakaś kampania, gdzie walczono o kontrolę nad potężnym artefaktem. Tym artefaktem był Power Armor z 40, który znalazł się gdzieś właśnie nad tym.
O, to śmieszne. Takie crossover to potencjał.
No.
Dzięki śliczne.
Nie,
Jest.
bez tego, to do trójka. Dwa sejwy na trójkę.
Lasgany są najgorszą bronią w tej grze.
So that's it. That's it?
Znaczy nie, jest jeszcze gorsza broń.
Jeszcze czas.
Jakbyś miał na przykład muszkiet.
I can
Można muszkiety
Ale tu nie ma tego, muszę to 40 w tym, Ale nie.
40 możesz. Kultystą a ostatnio muszkiety można dać takie sprawy. To jest atak to lasgun jest najgorszą bronią. Dwa save na trójkę, tak?
No, my turn.
Obydwa wyszły.
Dobra. Tyle.
Tak, ale breaka miałem.
Ale breaka rzucasz od razu? Nie, breaka rzucasz na sam koniec strzelania i tak naprawdę.
Tak, to jeszcze raz tylko.
Teraz tak, Shriker.
A bo ty chcesz ją zabić, żeby nie spanikował.
Nie trafiłem. Duża broń jest za ciężka, nie działa.
Tak, a scatter laser, 6 strzałów.
Poczekaj,
A ty możesz przez swoich kolegów strzelać?
nie trafiłem, znaczy nie.
Ale rozrzutny jesteś dzisiaj.
Może się szaleje.
No, to dramatyczne. Została mi tylko jedna siostra.
This guy will continue his cowardice.
I co? Na
Siła 6,
Wszystko?
3 na 3.
Tak, 3 na 4 6.
No.
No champion, just 3 attacks. Okay, 2 3 attacks.
This is weapon skill.
Weapon skill over 3, but it's high, I believe.
8. 4 plus. 1. Strength 5. 6. So in a 6.
No. Okay, so he even hits you back. 3 plus.
No dobrze, tak, no to jeden.
Czyli 3.
Tak.
Zabiłeś mi do tego giganta za 2 punkty.
Tak, przez 5.
Smoka.
No i tego rzuca po lewo, który strzelbą zabity.
Yeah, because the rat has 3 and the warlock has 4.
Okay, so 1 and we got 1.
Okay, so 1 is the generator. I have to damage. It's a misfire.
Okay.
And that's a 1, and another D3 for the rats. It's 2 for the rats if they are killed. Both they are killed. So this is out.
Okay, to do the champion can attack the snake.
Your champion is?
This one, the black one.
This one. Yes.
Okay, so 3 attacks from him.
But you can attack with the orcs, with 2 for the orcs. You can attack with 2 guys.
2 attacks because one. And yes. Yes, it's the black orc champion.
Okay, so how is that?
That's the one.
Ale nie przez
Dobra.
4 na 5 6.
Okej, ja rzucam.
Koniec walki tego, tak? Bajki. W ogóle, tak? Wszystkie karty wracają do deku, czy przetasowuje się deck też, czy nie?
5 WS.
Te, które mamy na ręku, wracają do deku.
A to co mamy schowane w magach?
A gdzie są te trzy, co rzuciłeś, to one spadają.
One są trzy, tak, no.
Brain Magic spada, a...
Mam jeszcze dwie karty na ręce, tak?
Held by both sides. To one wracają, wszystkich magów wracają, moich też.
Czy to kończy też czary Ripy? Chyba kończy.
Held by both sides, return immediately in the magic phase and... Nie kasujesz tego, bo...
Control territory nie mam.
Czemu? To ty nie masz, nie zrobiłeś Control Territory, dobra.
Nie wydaje mi się, bo mam tutaj
Ja sobie wziąłem to w drugiej bitwie i gdzie jest ten?
A te co mamy schowane w magach? No dobrze, to co?
A, Sacred Ground jeszcze sobie wziąłem w drugiej, dobra, czego też nie zrobiłem.
Dwóch, więc nie dostaję Control Territory.
Jesteśmy z Januszem ze Stowarzyszenia Loża Bejmana i chciałem zapytać Cię, Janusz, jakie są Twoje wrażenia po Oldhammerze? Grałeś sobie ze swoimi kultystami Slaanesha, Cult of Possessed w edycję Mordheima. Właściwie Mordheim nie ma żadnych edycji, tylko Mordheim miał?
No. Nie, chyba nie, ale były jakieś przekształcenia, więc...
Erraty i inne.
Tak.
Okej. Jakie są Twoje wrażenia? Jak się grało?
Znaczy, w ogóle chciałem zacząć od tego, że całe to, że gramy w gry, zaczęło się właśnie od Mordheima, a więc bardzo się cieszę, że moja pierwsza, że tak powiem, edycja Oldhammer Weekend była związana z Mordheimem, bo tak, właśnie, bo to jest gateway drug, dokładnie.
Mordheim. Mordheim jest Twoim gatewayem do świata wargamingu.
No i nie da się ukryć, że to, że Filosz właśnie z Kiślem, z którymi też grywamy u nas, jakby w naszej loży właśnie.
W Stowarzyszeniu Loża Bejmana.
Dokładnie. To przygotowali stół, który na serio jakby robi gigantyczne wrażenie i jakby to bardzo pomaga w grze, że jeżeli ma się ładny stół, ładnie pomalowane figurki, jeżeli nie jest to jakieś tam 4 budynki na krzyż postawione po prostu gdzieś tam na stole i chodzenie po ziemi, no robi to na pewno większy efekt, gra się od razu milej i chce się w to angażować po prostu.
Tak. Tak, ten estetyczny aspekt jest tak naprawdę mocno
Tak. Ale no nie da się ukryć, że Oldhammer Weekend stoi pod względem estetyki moim zdaniem. W sensie, że tutaj się wszyscy jarają tym najbardziej.
No ale myślę, że plebiscyt najfajniejszych form terenu, myślę, że ekipa Mordheimowa plasowała się w czołówce ścisłej tutaj na tym.
O. Ale też
Przynajmniej z tego, co widziałem.
w ogóle wydaje mi się, że tutaj ludzie najbardziej jakby to nie jest aspekt growy, tylko aspekt jednak ten modelarsko-wizualny właśnie, a więc zdecydowanie to pomaga po prostu.
Wizualny, modelarski. Powiedz, przegrałeś, wygrałeś,
Pierwsza gra ciężko powiedzieć.
bo w Mordheimach gramy kampanię, prawda, więc...
Tak, znaczy to jest kampania i pierwsza gra ciężko powiedzieć, bo tak byłem gdzieś z boku i tak trochę w sumie pozabijałem jakiś modeli, mi nikt nie zginął, ale nie wygrałem, bo tak naprawdę gdzieś tam od tych metod wygrania byłem bardzo daleko. A teraz druga gra niestety nie udało mi się uratować księcia. Było mi bardzo <laughs> smutno.
No ale
<laughs> Piękny książę.
no tak, ewidentnie można było jako kultysta Slaanesha jakoś
Totalnie, piękny książę czekał na mnie, ale...
jakby arystokracja jest ważna, deprawacja arystokracji jest ważna akurat dla kultu Slaanesha.
Tak. Ale niestety kult opętanych nie wytrzymał nerwowo tego pojedynku i niestety uciekli, a więc to są smutne historie, które się zwykle dzieją w Mordheim.
Ale format kampanijny sprawił, że odpadło kilku chłopaków od was z kampanii na początku już. W pierwszej...
Tak, pierwsza gra, znaczy w ogóle ten system kampanijny chyba był dosyć płynny, bo jeszcze wczoraj słyszałem, że jest 6 graczy, zaczynaliśmy w 8, ale teraz jest znowu 6, a więc albo odpadło, albo wróciło do normy, bo może chcieli dołączyć po prostu tak chillowo na jedną grę po prostu, żeby zobaczyć sobie, jak się gra, ale ciężko mi powiedzieć, nie wiem.
Czyli co, jesteś zadowolony?
Nie, bardzo mi się podoba, szczerze mówiąc, jak to wygląda.
Byłeś wczoraj, widziałeś pierwszą edycję Rogue Tradera, pierwszą edycję 40?
Nie, kurde, nie, w ogóle właśnie żałuję, że nie skomprehendowałem, że to się zaczyna wczoraj, bo taka jest smutna prawda, że ja nie wiedziałem.
No to Tytus mówił, że najlepiej dzisiaj, ale żałuję tego Rogue Tradera, bo chciałem zobaczyć, jak to wyglądało u zarania, wiesz, jako kamień węgielny 40, Rogue Trader.
No, ale może jutro będą grali, bo jutro są wolne gry, a więc może się ustawić z Tytusem, żeby ci pokazał, bo on ma chyba najbardziej.
Fakt, w poniedziałek, tak?
Nie, nie, w niedzielę.
Jutro jest niedziela, okej.
Tak.
To się wypi.
Ja najbardziej żałuję, że... I to jest w ogóle ciekawe bardzo, bo wczoraj oni grali w taką przygodę Warhammera pierwszą edycję, która się nazywa Latające Ogrody kogoś tam, nie pamiętam.
Ale to była przygoda taka w stylu właśnie tego, jak się robiło. To był jakiś Hero Quest, tak?
Nie, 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 właśnie wydaje mi się, że grali normalnie w Warhammera. Chodzi o to, że to jest przygoda.
Tyle, że z figurkami. W sensie w roleplaya, tak?
Nie, nie wiem, nie byłem wczoraj właśnie, więc nie wiem jak to wyglądało właśnie, być może będę zagadywał jeszcze o to, ale też polecam tobie zagadać.
Aha. Okej.
Że to jest przygoda, która dzieje się w Lustrii i tam byli premade'owi bohaterowie, którzy byli pigmejami.
Okej.
I jakby grasz drużyną pigmejów, gdzie jest jeden pigmej barbarian w stylu, jeden pigmej jakiś tam inny i walczysz ze snotlingami w ogóle. I to ja pamiętam tę przygodę z dzieciństwa zupełnego, że gdzieś ją czytałem w jakimś czasopiśmie Magia i Miecz, ona była opisana i to dla mnie był taki trochę otwierający banie jakby temat, bo zawsze masz jednak ten temat, przynajmniej w Warhammerze pierwszej edycji, że jednak jest tam stary świat, chaos, jakby standard, jakieś elfy, krasnoludy, a tutaj nagle masz pigmeje w Lustrii walczące ze snotlingami jakby.
Gdzie jest to jakaś kompletna, kompletna egzotyka, nie?
Tak, jest to kompletna egzotyka jeszcze od tego jakby na te polskie warunki tak naprawdę, że do nas nie docierały te figurki, jakby nie docierały takie formy, a to było tylko w formie jakby, wiesz, znałem ilustracje i znałem opisy.
To jakieś białe kruki te figurki, żeby je wyciągnąć, to musiałeś...
Także tak, i podejrzewam, że oni mają te figurki, dlatego w to grali właśnie, że byli w stanie rozegrać tę kampanię w takiej formie jak właśnie tam z 80sów jakby, albo 90sów, nie wiem kiedy właściwie skąd to jest kampania, ale podejrzewam, że jest turbo stara.
A do widzów, którzy grają w nową wersję Warhammera Fantasy Roleplay, Tutaj też możemy wbić się z figurkami i jest to robione podobnie jak w adekach starych, że można rozgrywać na mapach figurkowo te przygody. No o ile oczywiście ktoś ma figurki i ma te wszystkie formy tereny, których to się może zdarzyć, to czasem w podróży jak się gra, no nie jest zbyt wygodne. Dzięki za rozmowę, Janusz, i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Będziemy się na pewno tutaj jeszcze w niejednej sprawie z tobą konsultowali.
Dzięki wielkie. <laughs>
Pięknie.
Będziecie mieli z czego ciąć.
Tak, będziemy.
<laughs> Bardzo się cieszę.
Tak jest, cześć.
Kto się ze mną kontaktował? Kto pisał ty?
Ja.
Cześć, cześć. Siemanko, Tytus.
No proszę. Nie zamknęło się poprawnie.
Co chcecie nakręcić? Tu pochodzić, połazić sobie?
Chcemy nakręcić relację, tak, połazić sobie, no.
To śmiało, zapraszam.
No wiesz, dużo atrakcji macie tutaj, więc na pewno fajna relacja z tego będzie.
Tak, w każdym pokoju. Dużo w każdym pokoju coś tam jest.
Może chcesz kilka słów powiedzieć o inicjatywie?
Jak muszę, to powiem.
Dobra.
Ale to musicie mi zadać pytania, bo nie wiem.
Okej. Poczekaj, może z imienia i nazwiska, nie?
No ja, wiesz co, bardziej chodzę ksywą Tytus po prostu.
Dobra.
No to możesz mi powiedzieć jako Tytus.
Dobra. Dobra.
Oni też się mogą na bok.
Słuchaj, myślę, że na pewno, wiesz, jest to z punktu widzenia antropologicznego dość ciekawy, wiesz, przypadek tutaj. Możesz sobie zerknąć na wszystkie rzeczy. Myślę, że jakbyśmy popytali chłopaków, no to byś, wiesz, myślę, że osoby, które nie grały we wcześniejsze rzeczy, mogłyby wyłapać, jakie mechaniki się pozmieniały, co, wiesz, co można powiedzieć, że wyewoluowało w stronę bardziej player-friendly, a co wyewoluowało w stronę beer and pretzels, czyli bardziej taką, wiesz, jednak planszówkowo, zabawową. No i myślę, że niektóre systemy po prostu padły. Nie wiem, czy miały akurat takim wielkim entuzjastą tych starych systemów, grałem tylko w Battle jako małolat, ale akurat takim wielkim entuzjastą tych systemów nie jestem, żeby, wiesz, oceniać to w ten sposób, że czy było to tak, na przykład, czy były takie systemy, które miały tak skomplikowaną <laughs> mechanikę jak kryształy czasów w przypadku gier RPG, co po prostu jest kompletnym jakby, że się tak obcesowo wyrażę, cockblockerem, kiedy próbujesz się wgryźć w jakąś mechanikę. Natomiast, no cóż, no myślę, że Rogue Trader, pierwsza edycja Warhammera 40-tysięcznego miał mechanikę na pewno interesującą. Ciężko powiedzieć, czy... Oczywiście wiadomo, 10. edycja ma zasady, które są przystępne i rozgrywki są dosyć stosunkowo szybkie. Natomiast, no tu, cóż, tutaj liczy się to, jak to wyglądało kiedyś. Sentyment przez grube S. No bo wszystko, nie? Może masz jakieś pytania jeszcze, to możemy coś dograć.